<laughs> Super, no właśnie, o to chodzi. Cieszę się, że, cieszę się, że Państwo to robią. Poróbcie to, możecie mi pomazać tę, tę prezentację. Poróbcie to, wybierzcie sobie. Tam można wybrać też na przykład stamp, czyli takie stempelki, serduszka, gwiazdeczki i, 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 o właśnie, super, już ma, mamy serduszka, bardzo dziękuję. I strzałeczki, i wszystko.
Ja przepraszam, a może pani powtórzyć gdzie?
Tak. To znaczy tak, trudno jest mi powiedzieć, gdzie to będzie na ekranie, ale tam, gdzie mamy mikrofon, mute, mute, prawda, i start video, jak pojedziemy dalej, powinno być annotate. Jak nie ma, to na tych trzech kropeczkach i more. Jeżeli patrzymy przez tableta bądź smartfon, to trzeba tycnąć palcem na tę prezentację, którą widzimy i pojawi się ołóweczek. Ołóweczek jest symbolem e, tego, e, to dziękuję, ja o tym zapomniałam powiedzieć, tak, przez przeglądarkę jest to troszeczkę ograniczone, tak. Także warto sobie tego Zooma, jeżeli korzystamy z takich bardziej zaawansowanych elementów, warto sobie tego Zooma zainstalować. Mhm. Okej. Dobra, a jeżeli Pani miała problem z instalacją, to proszę się do mnie zgłosić, to powalczymy, jeżeli Pani na tym oczywiście zależy. Mhm. Dobra, bardzo dziękuję za te wszystkie e, malunki. E, czyli, czyli jednocześnie proszę zobaczyć, że możemy zrobić wspólne rysowanie, tak? Czyli możemy, możemy poprosić o jakąś, o jakąś wspólną e, twórczość. E, są też ankiety, ale to też ten, kto chce zrobić ankietę, czyli jest hostem, musi mieć licencjonowaną wersję. Tutaj przy okazji powiem Państwu, że jeżeli Państwo chcieliby kupić wersję licencjonowaną, to TechSoup, Fundacja TechSoup dla N G O sów ma zniżki. Ok, i teraz tak, są oczywiście też problemy, jeżeli chodzi o problemy z mikrofonem i głosem. Tu jest taka fajna opcja w Zoomie przy mikrofonie, kiedy tam, gdzie jest mute, jest ten daszek. Jak Państwo sobie go otworzą, proszę sobie go otworzyć, jest coś takiego jak test speaker and microphone. I wtedy, jak, jak z tego się, się zaczyna być dźwięk, jest pytanie, czy słyszysz dźwięk? Jak nie, to Zoom będzie, będzie szukał dalej, aż będzie taki dźwięk.
O, a teraz słychać, y, y, sprawdza, czy mój mikrofon działa, prawda? I jak przejdziemy przez ten test, to Zoom nam ustawi to, co działa. Oczywiście nie zawsze tak jest, że poradzimy sobie po prostu, y, poradzimy sobie y, y, tym, bo czasami jest to kwestia Windowsów. Y, jest taka opcja jak wchodzenia, wchodzenie na y, czyjś komputer zdalnie, ale na Zoomie ja bym tego nie polecała. Zawsze warto na przykład skorzystać z TeamViewera. To jest fajny program i dość łatwo się tam wchodzi, wysyła się linka, wpisuje się numerki i dość łatwo się wchodzi na czyjś komputer. Dobrze, proszę Państwa, przechodzimy do prezentacji interaktywnych wreszcie. Mamy prezentację i chcemy w czasie prezentacji wciągnąć uczestnika do dialogu. Zasada jest taka, trener przygotowuje prezentację z pytaniami, quizem, twierdzeniem jakimś do oceny, przedstawia to uczestnikom w czasie szkolenia, podając im specjalny adres W W W i identyfikator prezentacji. No tutaj też trzeba by tego nauczyć w czasie zajęć hybrydowych, chociaż osoby bardziej, bardziej zaawansowane wchodzą w to, nie mają z tym dużego problemu. Ja chciałam Państwu za-, zaproponować takie dwie aplikacje. Jedna to jest Kahoot. Aplikacja Kahoot. I znów muszę zatrzymać i udostępnić troszeczkę inaczej ekran. OK. Proszę Państwa, więc sama, sam program to jest kahoot kropka com. Kahoot kropka com. Tam trzeba się zarejestrować, trzeba swoje konto zrobić i w wersji bezpłatnej możemy robić tylko proste quizy albo z odpowiedziami przez nas podanymi, albo z odpowiedzią tak, nie. Zobaczmy sobie szybciutko, jak to się robi, dobrze, jak to wszystko działa, a potem pokażę, dość intuicyjnie się to robi. No niestety jest to wszystko po angielsku. Proszę Państwa, zapraszam Państwa do, do szybkiego quizu. Ja go już przygotowałam. Państwo teraz widzą, jak ja ten quiz uruchamiam. Tak? Czyli ja przechodzę, mam przygotowany quiz, robię play, klasycznie, po prostu klasycznie tutaj sobie zagramy i każdy, każda z takich gier otrzymuje swój PIN. I teraz proszę wziąć swoje smartfony, tablety, co tam Państwo mają. Uruchomić em, przeglądarkę.
I w przeglądarce wpisujemy adres kahoot kropka it. kahoot kropka it. I e, czyli coś takiego Państwo powinni mieć na swoim smartfonie, tablecie. I tam jest właśnie pytanie o ten numer, który chcemy, z którego chcemy skorzystać. Ten numer wyświetlamy tutaj w tej naszej prezentacji. I prosimy w tym momencie uczestników o wpisanie tego numeru. A więc uczestnicy klikają sobie tam, gdzie jest PIN, no słowo PIN też jest w miarę znane w polskim, i wpisują osiem, dwa, jeden i proszę, żeby Państwo to robili też. pięć, jeden, pięć, trzy. I po zrobieniu idź, jeszcze jest pytanie o jakieś nasze imię i
Proszę powtórzyć ten numer.
numer powtórzyć, tak? On jest na ekranie, widzą Państwo ekran, mam nadzieję, ale już go powtarzam. osiem, dwa, jeden, pięć, jeden, pięć, trzy. I wpisujemy numer tam, gdzie jest PIN, a później on się nas pyta o, o, o Państwa imię, wpisują Państwo swoje imię. I warto sprawdzić też, czy jesteśmy właśnie na ekranie. Super, widzę, że tutaj się Państwo pojawiają, logują się fantastycznie, bardzo mi się to podoba. Mamy już trzydzieści siedem, trzydzieści osiem osób, mhm, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, pięknie. No to będzie, będzie ostra, ostra walka. No już jest czterdzieści pięć, czterdzieści cztery. <laughs> Oj, na, na, część osób się wycofuje. No dobrze. Dobrze, proszę Państwa, i teraz tak, jak już w którymś momencie Państwo zobaczą, że nie przybywa tych nowych uczestników, mówimy OK, no to teraz skupienie, zaczynamy quiz. Macie zagadkę i rozwiązujemy. Uwaga, zaczynamy. I co się dzieje? Jest pytanie, są odpowiedzi, a u Państwa na smartfonie pojawiają się kolorowe kwadraciki, prostokąty. I teraz trzeba pyknąć palcem w ten prostokąt, którym jest dobra odpowiedź. Proszę to zrobić.
Dobrze, skończył się czas, to ja za, za, za długo gadałam. Dobrze, proszę Państwa, jeszcze raz. Widzą już Państwo mój ekran? Tak?
Tak.
Super. Dobrze. To teraz tak. E, numer, który wpisujemy w Kahoot I T, to jest pięć, osiem, siedem, dwa, trzy, cztery, cztery. I jak wpiszemy numer, wpisujemy też swoje imię, nick, nickname i e, ok. I widzą Państwo także, że się Państwo też pojawiają. Na tej prezentacji, którą wyświetlamy, jak oczywiście nie zapomnimy udostępnić ekranu, e, widzą Państwo y, wszystkie osoby i osoby też siebie widzą. Gdzieś tam widzą, że o, o ja się też tutaj pojawiłem, pojawiłam. Dobra, jesteśmy. To teraz uwaga, start. I tu po tytule pojawia się pytanie. Tak? I w tym momencie pojawiają się te odpowiedzi trzy i można kliknąć odpowiedni prostokącik w kolorze przede wszystkim. Tak? Dobra, mamy wszystkie odpowiedzi, koniec czasu. W szczególności, proszę Państwa, tutaj można też umieścić obrazki. To nie musi być tylko napis, może być sam obrazek, może być napis i obrazek. I no tutaj oczywiście już potem są fanfary, hura, hura. Na trzecim miejscu jest Maciek, na drugim miejscu mamy Adę, a na pierwszym mamy Karkę. Była najszybsza i prawidłowa odpowiedź. W taki sposób tutaj pracujemy. Teraz jak to, jak to robimy, proszę Państwa? Widzą Państwo teraz moje Kahoot, prawda, z, z, tym, z tymi wszystkimi działaniami. Widzą Państwo ten quiz w formie takiego już wpisu, prawda? Mamy po zalogowaniu, mamy tutaj create, czyli utwórz. E, Nowy quiz. Tam jest jeszcze dużo innych y, rzeczy, ale nas interesuje quiz. E, I mamy tutaj, proszę Państwa, w wersji bezpłatnej dwa typy, tak jak mówiłam, quiz i prawda lub fałsz. Możemy określić limit czasu, możemy określić punkty, ale to już tym to się z reguły nie, nie zajmujemy, bo to jest standardowe. Tutaj wpisujemy pytanie.
to właśnie, co ma się wyświetlić. Natomiast tutaj dodajemy odpowiedzi i można dodać obrazy. Tych odpowiedzi mamy, mamy cztery, może być, może być więcej. Jak jest to zrobione, robimy done. No tam to ja w tej chwili tego nie, nie robię, za, za, nie robię tego dokładnie. I to się, to się nam pojawia jako, jako nasz, nasz quiz. Jak już sobie do tego quizu później dojdziemy, to robimy play, wyświetla się i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest Kahoot. Natomiast, tylko tak jak mówię, to jest proste, bo też takie obrazkowe, ale tylko dwa rodzaje, dwa, dwa rodzaje quizów. Natomiast druga aplikacja, którą chciałam Państwu pokazać, to jest Mentimeter. I tutaj mamy więcej możliwości, ale zasada jest taka, taka sama. Mamy, mm, mamy, my mamy swój adres do, do tworzenia mentimeter kropka com i mamy menti, w w w kropka menti kropka com, to jest adres dla odbiorcy. W Mentimeterze tworzenie prezentacji jest również proste. Tutaj jest to oparte na, na prezentacji, na slajdach, więc możemy też dodać zwykłe swoje slajdy, a jeden z nich może być interaktywny. I wtedy możemy wybrać typ, typ pytania, czyli na przykład e, wyrażenie swojej opinii. Są trzy, trzy, trzy opinie czy więcej, co sądzisz? I wtedy, wtedy widzimy, kto, która opini-, która opcja jest najbardziej popularna. Chmura słów, yy, otwarte pytania, skala, ranking. Co sądzicie, kto jest najlepszy, tak? No i to są takie typy do wyrażania opinii, ale są też quizy oczywiście, no i możliwość napisania odpowiedzi. I mamy, mamy też oczywiście możliwość do, dodania różnych elementów na nasze slajdy. Jak wybierzemy coś, jakiś element, to znowu mamy po prostu pola do wypełnienia. I wpisujemy, wpisujemy tutaj opcję.
Możemy dodawać obrazki, znowu określamy czas i jak zrobimy ten, ten quiz, później możemy dodać kolejny slajd, kolejny quiz, kolejne, kolejne działanie. Ja może to pokażę w działaniu. Już nie starczy nam czasu na to, żeby to poćwiczyć. Dobrze. Um, Proszę Państwa, takie, takie, to jest quiz znowu, to jest pytanie e, quizowe. E, Czyli ja mam, mam przygotowany quiz, mam przygotowane pytanie, mam przygotowane odpowiedzi, zaznaczoną dobrą. O, no już widzicie, widzicie, już się spieszę. <laughs> No dobrze, nie będziemy robić tego quizu, ale w każdym razie trzeba <laughs> zaznaczyć dobrą odpowiedź. I później, no przećwiczymy to, trudno. Ja robię prezentację, tak? I proszę znowu Państwa o wzięcie, o wzięcie smartfonów, wpisanie w przeglądarce adresu w w w kropka menti kropka com i jak będzie pytanie, wpisanie kodu tego, który jest w tej chwili na ekranie, czternaście czterdzieści osiem osiemdziesiąt trzy zero. Widzę, że już kilka osób się podłączyło. Ok, super. Mhm. No właśnie, jest to w takiej formie, bez jakichś już ników, bez nazw, ale o super, super. Widzę, że Państwo jeszcze mają do mnie cierpliwość, pojawiają się Państwo, bardzo się cieszę. Super. Fantastycznie. I uruchomiony jest quiz. Pytanie, ile kościołów jest w Ohrid? I teraz Państwo mają na ekranie odpowiedzi. No kto uważał, to już zna odpowiedź. Mhm. Super. Tak, trzysta sześćdziesiąt pięć. Mhm. No właśnie. I teraz a, Możemy iść dalej. Tutaj, tutaj zaraz są punktacje, jest pokazane, właśnie to był najszybszy, to odpowiedział dobrze i tak dalej, i tak dalej. I robimy z tego cały taki, taki element. I tu jest też troszeczkę inny, inny sposób. Pytanie, wyobraźcie sobie, macie możliwość spotkać kogoś znanego z przeszłości. Kogo byście chcieli spotkać z przeszłości? Tutaj trzeba no, napisać. Także proszę się zastanowić, proszę spróbować y, napisać. Mhm. Super. Mhm. O właśnie. Proszę zobaczyć, to się od razu układa w jakąś taką fajną właśnie chmurę i możemy sobie na to zobaczyć, e, e, porozmawiać, tak? E, super, pojawiają się nam odpowiedzi. Mhm. Fajnie, fajne odpowiedzi. Okej, dobrze. Dobrze. Super, bardzo Państwu dziękuję za wzięcie udziału w tych quizach. Proszę Państwa, no już przedłużyłam, przepraszam. To, to na tyle. Tu jeszcze oczywiście było przewidziane, że sobie poćwiczymy, tak, że będzie zadanie, ale no, tak jak mówię, ja się spodziewałam, że będzie pięć do dziesięciu osób i to wtedy by było <laughs> troszkę łatwiej. Wczoraj już wiedziałam, że jest więcej osób, ale już nie chciałam zmieniać, bo też takie zmiany w ostatnim momencie to potem oczywiście powodują duże problemy. Także jest jak jest. Serdecznie Państwa zachęcam do skorzystania z tych interaktywnych narzędzi. Materiały Państwo dostaną. Tam będą te wszystkie adresy mailowe i dla nauczyciela, i dla osoby z niepełnosprawnością. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.